Dzień dobry, witam was serdecznie. Jestem teraz na byłym poligonie wojskowym. Tutaj się odbywa impreza. Sorry, że mam taki, mam troszeczkę katarko, ale to nic. Idziemy zobaczyć, co tam ciekawego się dzieje i co będzie dalej. No ogólnie to ja weszłem od drugiej strony, a tutaj jest wejście główne, widzę. Idziemy do okopów, nie? Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Chłopak zbili elegancko. Proszę, taka stara buduleczka. Ładna. Tylko przyszłem tutaj po to, żeby zobaczyć parę pojazdów wojskowych byłych. I chyba można się przejechać nawet, ale to zaraz zobaczymy. Ale tu jest piękny amerykański wóz do przewozów czołgów. Zobaczcie sami.